Ryje to banie, takie <laughs> doświadczenie. O dziwo bardzo dobrą czekoladę zdarzyło mi się jeść w Moskwie. Musiałem tam wtedy lecieć na plan zdjęciowy. Firma, w której pracowałem, wysłała mnie na tydzień. Była to reklama czekolady, czekolada połączona z żelkami i z jakimiś bakaliami. Na planie zdjęciowym było jej pełno, jak nagrywali reklamę, więc co chwilę podchodziłem i podjadałem. I naprawdę była bardzo dobra, naprawdę. Natomiast z całego wyjazdu chyba w głowie najbardziej utkwiła mi sama Moskwa. Plan zdjęciowy tej reklamy odbył się, zanim stało się to, co się stało na świecie. Pamiętam, że ogromne wrażenie wywarło na mnie centrum biznesowe, które tam jest. Po prostu ogromne. Ludzie, z którymi się zaprzyjaźniłem z agencji kreatywnej, byli na tyle mili, że wzięli mnie w taksówkę i zrobiliśmy taki tour po Moskwie, gdzie pokazali mi kilka ciekawych rzeczy i między innymi poprosili taksówkarza, żeby wjechał w to centrum biznesowe. On się tam zatrzymał, ja sobie wyszedłem i chodziłem między tymi gigantycznymi drapaczami chmur, gdzie wiał porywisty wiatr, ale te drapacze chmur były przepiękne. Moskwa w ogóle nocą jawiła mi się jako takie magiczne miasto pełne świateł. Mimo że była wiosna, zbliżała się wiosna, tam jeszcze było zimno, to każdej nocy Moskwa rozbłyskała po prostu tysiącem, tysiącami światełek kolorowych i to było naprawdę magiczne, aczkolwiek mieszkańcy tamtejsi na miejscu, z którymi rozmawiałem i wyrażałem mój zachwyt na ten temat, jak to pięknie wygląda, no to mieli, pytali się mnie, pierwsze pytanie, które zadawali, to czy widziałem Rosję poza Moskwą, więc jak mówiłem, że nie, no to się tylko uśmiechali. <laughs> To też mi dawało do myślenia. A, a, a kontrastem do tego wszystkiego było to, gdzie na przykład w każdej galerii handlowej, kiedy się wchodziło do takiej galerii handlowej, są wykrywacze metali, bramki z wykrywaczami metali, stoi patrol policji i to było dziwne. Ogólnie patrole policji chodzą sobie po chodniku i jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że jeżeli wypatrzą, że jakoś się odstaje od, że tak powiem, rysopisu przeciętnego mieszkańca Moskwy, to mogą zaczepić i prosić o wylegitymowanie. I akurat nie mnie, ale znajomych, którzy byli ze mną, prosili o pokazanie paszportów. Jest ich całe mnóstwo tych patroli w metrze. Metro, samo metro i stacja metra to, to jest jakby kompletna oddzielna historia. Każda stacja metra w Moskwie wygląda jak dzieło sztuki. To też jest coś przepięknego. Zobaczenie tego i doświadczenie tego na, na, na własne oczy to jest naprawdę super przeżycie. I Plac Czerwony. Chodziłem po Placu Czerwonym i to było bardzo dziwne, a chyba najdziwniejsze było to, jak mm, widziałem gościa, który był ucharakteryzowany jak Stalin. E, centralnie jak Stalin. Wyglądał jak Stalin, który ożył. Chodził po tym Placu Czerwonym, machał do ludzi, ludzie sobie do niego podchodzili, rozmawiali z nim, robili zdjęcia. E, no, ryje to banie, takie <laughs> doświadczenie.